Siemano mordy, witam Was bardzo serdecznie prosto z boiska. Dzisiaj czas na kolejną symulację. Ze mną oczywiście jest najlepsza lewa noga na polskim YouTubie.
No dobrze, bardzo mi miło to słyszeć.
<laughs> Nie no stary, ty lewą to masz top. Prawie tak dobra jak moja. Przed kontuzjami. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie symulację grupy reprezentacji Polski na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zachu, myślisz, że wyjdziemy z grupy czy nie?
Powiem Ci tak, jedyne co nas ratuje, żeby wyjść z grupy, żeby mieć szansę wyjść z grupy, to jest to, że te trzecie miejsca wychodzą, nie?
No tak.
No bo Francja, Holandia to jest, wydaje mi się, pewniaki.
Yy, no mecz o wszystko mamy z Austrią.
Z Austrią, no ale wszyscy wydaje mi się, że tak nastawiają się, że a z Austrią wygramy, a tam...
Widziałeś ostatnie wyniki Austrii?
No bardzo dobrze grają.
Dobra, wytypujemy sobie później. Wy też piszcie w tym momencie pod spodem w komentarzu, jak według Was będzie wyglądała nasza grupa. Kto pierwszy, drugie, trzecie i czwarte miejsce. Zobaczymy później, czy Wam się sprawdziło, czy nie. Teraz zaczynamy. Zanim rozpoczniemy pierwszą naszą potyczkę, pierwsze nasze wyzwanie, pragnę Wam przypomnieć, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta gry bez podatku. Więcej szczegółów na temat gry bez podatku znajdziecie w linku na dole. Tam też znajdują się szczegółowe informacje na temat mojego kodu LACHU. Oczywiście w ofercie Betclic znajdują się najlepsze ligi świata, do tego Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji, czy też Fame M M A na wyłączność, więc pamiętajcie o tym. Nie zapomnijcie również, że jeśli to Wy zdecydujecie się obstawiać jakieś zdarzenia, róbcie to przede wszystkim odpowiedzialnie, nie za wysokie stawki. Obstawiać oczywiście mogą jedynie osoby pełnoletnie, więc pamiętajcie o tym. Wszystkie potrzebne informacje macie pod spodem w opisie, a teraz wracamy do odcinka. Odcinek dotyczący euro, więc piłeczka też euro debiutuje u nas na materiale. Zobaczymy, jak będzie śmigała. Zaczynamy od rzutów karnych. Ten, który wygra rzuty karne, a gramy po prostu tak, że po jednym strzelamy i do pomyłki. Ten jako pierwszy wybiera, kim będzie w pierwszym wyzwaniu.
No to do zobaczenia, do zobaczenia za godzinę.
Robiliśmy coś takiego. Ciekawostka, nagrywaliśmy coś takiego kiedyś, to było prawie dwa lata temu. I tak, no bo to dwa tysiące dwudziesty drugi.
Aż tyle? Wow. Wow.
I wtedy mieliśmy chyba dziewiętnaście do dwudziestu w karnych, tylko wiadomo, w odcinku były dwa wtedy, nie?
No. Wtedy to już się, już się śmialiśmy z siebie, jak strzelaliśmy w każdy.
Tak. Dobra, kto zaczyna?
Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, ja jeszcze raz to samo. Już nie.
Dziękuję, zacznij. Proszę.
Okej, to ty skończ.
O!
<laughs> I wuja by to powiedział, ale dotknął po paluszkach, po paluszkach.
Ojoj! Było po rękach? Było?
Słupek. No musimy zacząć tradycyjnie, moi drodzy, od dzwonienia.
Gwizdek? Ojej.
Lubię te, lubię te karne, naprawdę. Co pokazał ci tam? Nie, nie, nie.
Byłem pewny, stary, że tam strzeli.
Jeśli Polska nie zdobędzie trzech punktów w pierwszej konkurencji, przepraszam. Ostatni raz grałem w styczniu, ale w ogóle się jaram, że mogę z tobą pokopać. Tak po prostu.
Memphis Depay dzisiaj.
Może być. Oj, aż się ciemno zrobiło.
No tak wiecznie, znaczy może nie wiecznie, ale przyjemnie.
Yy, osiemnasty metr, po dwa strzały na głowę. Ty zaczynasz, bo przegrałeś konkurencję.
Dobrze, powodzenia.
Ojej, jej, jej!
A wuja we mnie nie wierzył. Gorsza powtarzalność jest w tych strzałach, ale jak już siądzie, to siądzie idealnie.
Memphis Depay. Nie, no zbił na poprzeczkę, naprawdę.
Uuu. To, to, to zasługa tych butów na pewno.
Fajna, nie?
Plus pięć do latania.
Po rączkach nie doleciał.
Po rączkach, z koziołkiem, ale co jest najważniejsze, w sieci. Dwa na dwa. Uuuu, ajajaj.
Przegrana ze stylem. Francja kontra Austria. No niestety nie mam koszulki Austrii, więc to musi być czarna, klasyczna S N K. Sasiu, kto wylosuje, komu wypadnie w zasadzie większa liczba na kostce, ten wjeżdża do sam na sam. Nie mamy tym razem kamień, papier, tylko kosteczki.
Od razu. Okej. Okej.
E, no oczywiście do dwóch strzelonych.
Okej. Chińczyka lubiłem grać, to może szósteczka wypadnie.
O, e, która jest moja?
Ta jest moja.
Dobra, to jest szóstka.
O, szósteczka. Niczym wtotka.
Nie!
Dzwonią!
No nie, no nie, mam jeden.
W ostatniej chwili zmieniłem, miałem strzelać właśnie w to, co Ziobi poszedł, ale stwierdziłem nie, zmieniam, strzelam w lewo. Pewniaczek jeden zero.
Trzy, cztery.
cztery.
<laughs> Fajna konkurencja.
dwa na dwa, wuja sobie nie postrzelał, przepraszam bardzo. Austria górą.
Jesteśmy już w połowie, bo to będzie trzeci mecz. Polska-Austria. Stwierdziłem, że muszę się zrehabilitować za pierwszy mecz z Holandią, więc tutaj Austria bez zmian. Ty, żebyś Austrii nie zrobił dziewięć punktów.
sześć.
No ale może z dziewięć, jak później weźmiesz.
No tak, i Austria z pierwszego wychodzi.
Dobra, teraz czas na coś, co lubię, co, na co czekałem i po pół roku będzie smakowało. Na zdrowie, Dawidku. Bardzo dobrze, czyli strzał, o, tutaj miała być piłka.
Muszka.
Strzał z grzybków, to jest coś, co jest, jak wam siądzie, a jak nie, to pójdzie tam w ziemniaki.
Uuu, ale pod ladę.
Poszła, poszła. Raz.
Raz. O, brawo Dawidku.
Ładnie, Dawidku. Fajna.
Patrz.
O Jezus Maria, jak to o tak leciało.
Wow! To jest top!
O!
Ojej!
Uuu! Ja nie muszę dawać siły, ona sama leci mocno.
Fajna, ale jest... Cachu, satysfakcja jest?
Tak.
Dzwonią, u mnie też dzwonili.
Fajnie.
Top!
O, właśnie tak. Nie za mocno, precyzyjnie. I przynajmniej jest jeden punkcik. Niestety przegrana, ale przynajmniej ładna brameczka dla widza.
Weghorst kontra Theo Hernandez. Bez kitu.
No.
Teraz czas na dwa strzały z prawej, dwa z lewej. Gramy sobie o ściankę, to co ty lubisz, a ja czego ja dawno nie robiłem. Dlatego też chciałem sobie tak kopnąć. Francja, Holandia. Ale meczycho to może być.
Dwa Hernandez, dwa Mbappe. A u ciebie dwa Weghorst, a dwa z lewej, tam jest ten blind.
O, jak da... Z lewej? Blind to, blind to ja jestem, jak strzelam czasami. Wow.
What a save!
Ej, co dzisiaj chłop lata? Nie, no to jest nie, no come on.
Po rączkach!
Ile można? Po, po rączkach, nie? Ale znów pręt.
Po krótkim Teo.
Pięknie.
Teo Hernandezik.
Po słupku.
<laughs>
Ale tak od niechcenia, bo źle sobie odbiłem. Krótki. Tego się nie spodziewałem.
Kylian Mbappé!
Casiu.
Z dedykacją. Uuu. Uuu.
Weghorst. Uff.
Teraz było dobrze, ale poszedł w ciemno trochę.
Nie. Nie, no to jest niemożliwe.
Klasyk dzisiejszego odcinka.
Który raz dziś? Mieliśmy ogólnie robić jeden na jeden z obrońcą, ale jest to pierwszy odcinek, kiedy wróciłem do kopania, więc spokojnie, znając moje szczęście, to byłby ostatni na pół roku znowu.
Nie ma co ryzykować.
Yy, dlatego zrobimy sobie na spokojnie teraz curling typowy, z półkola do brameczki, do linii. Dawid wam, wam tam ładnie wszystko nagrywa, żeby było widać i będzie zaznaczał twoje piłki grzybkami. Także dwie piłki, kto bliżej linii bramkowej, jak przejdzie za, no to wiadomo, nie liczy się.
Dwie piłki. Okej, dobra. Pierwsza daje ciętą szkocką.
Serio taką? Za mocna.
Stój, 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 stój!
Ty, a może... Nie, za. Wpadła.
Ja!
Wpadła do brameczki. Dobry pomysł, tylko delikatnie za mocno.
No dobra, druga wewnętrzna, czyli większa precyzja.
Lepsza. Lepsza, lepsza. Oj, fajnie idzie.
Okej.
Bardzo blisko jest. Jak to w curlingu, teraz ją pyknę.
Ty, ale w tej serii jakbyśmy dali remis, to by było za mocne.
No. Czyli jedna jest w bramce, jedna jest w piątce.
Tak.
Umówmy się może, że są pola szesnastka, piątka, linia. Czyli masz w piątce jedną, w drugiej strefie.
Może być.
Idzie w twoją? Nie gadaj.
Za lekko.
Pójdzie w twoją. Nie, obok. Jak skręciła na czymś! Ty, ale jest też w piątce.
Ej, no bez kitu.
Czyli muszę teraz dać do piątki i wygrałem.
Tak.
Ale skręciła. Chamsko.
No ta sztuczna jest taka specyficzna.
Za mocno.
Za mocno. Chyba że w moją.
Tak! I padła!
<laughs> I pomogłeś mojej chyba.
Remis! Ty, ale to jest remis. No remis, mamy dwie w piątce i dwie w bramce.
No ta.
I to jest hit. Ja, chodźcie zobaczymy, która bliżej. Chyba twoja, delikatnie. No, minimalnie. Ale ciekawe, czy jakbym jej nie odbił, to by nie była dalej, nie?
No, w sumie.
Tak, jest fajna. No praktycznie dwie stopy.
No ta.
Dwie stopy różnicy i by była. Czyli remisik. Mecz o wszystko, mecz o awans tak naprawdę chyba, chociaż nie wiem, jak wygląda tabela teraz.
Właśnie to jest ciekawe, że my nie wiemy, jak wygląda tabela.
No.
Wiemy tylko, że Austria coś tam szaleje.
Austria dzisiaj naprawdę czarny koń turnieju i to dosłownie, bo koszulki nawet czarne dzisiaj.
No, w sumie tak. No bo to S N K, dlatego.
To dlatego tak dobrze idzie. Dobra, yy, czekaj, kto teraz... Nikt nie przegrał, bo był remis. Kamień, papier, kto zaczyna?
Tak, remis.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze, to znaczy ty zaczynaj.
Ty wybierasz. Dobrze, z przyjemnością.
Tak, mamy tutaj dwa strzały z lewej, dwa strzały z prawej i środek krzyżak. Nie no, żartuję, środek jak chcesz.
Okej.
Ale jest razy dwa.
Okej.
Pomarańczowa. Ale ja tu widziałem, że tak odsłonił.
Ale ja miałem czutkę, że i tak tam pójdzie.
To jest szesnasty metr, więc bramkarze tutaj mają serio ciężko. Musisz, musisz. I wyjmować z długiego. <laughs> Nie mam szans z nim tutaj. To jest bez szans. Ma tak dobrze nogę ułożoną.
Tutaj co? Robert Lewandowski?
A tutaj co chcesz. Ale jest różnica lewa i prawa. Ojej. No nie. Jak teraz da jeszcze jedną. Brawo, Dawidku!
Ło, ale poleciał!
Pięknie!
Taka rączka zostawiona pod, pod plakat, co?
Trzy.
Ale trzy? No tobie może uratować kolorowa.
Kolorowa.
Wow, ale to winkiel szedł.
Weź, bo to nie... Nie mogę, no. Ale poszła. <laughs> Życie między oczami.
Na złamanie ręki. Ale chodzi w tych butach dzisiaj.
Normalnie mnie zaraz trafi. <laughs> Ale to jest niesamowite.
Moc. Postawił na moc.
Wracasz człowieku pokopać pręty. Polska wygrywa z Francją?
Polska górą.
Ja specjalnie. Podsumowaliśmy sobie to wszystko, co się wydarzyło. I tak chyba się nie wydarzy na Euro.
Polska górą.
Ostatnie miejsce Francja, jeden punkt, o ile dobrze policzyłem. Austria na trzecim miejscu cztery punkty. Na drugim miejscu Holandia <laughs> pięć punktów i Polska sześć punktów na miejscu pierwszym. Czyli Polska wygrała z Austrią i wygrała z Francją.
Wow.
trzy do jednego.
To chyba Francja w dziesiątej minucie dwie czerwone kartki.
Ja muszę zobaczyć, ile ja w ogóle wygrałem konkurencji w tym odcinku, ale ze dwie? No bo to były remisy, to może z jedną albo dwie max. Tak czy inaczej, panowie, tak już na serio, jak typujecie, że będzie wyglądała nasza grupa?
Francja, Holandia, Austria, Polska.
Mhm.
Rozum. Serce, Francja.
Nie, nie, to nie, tak jak rozum.
Francja, Polska, Holandia
Rozum, nie serce.
O.
i Austria. Ja liczę w szczęście. Pan Probierz powiedział, że walczyć o marzenia, to walczyć o marzenia.
Znaczy też bym chciał, ale...
Dobra, y, Francja, Holandia, Polska, Austria.
Okej.
Liczę na trzecie miejsce, że się uda. A wy dawajcie znać, na co wy liczycie, oczywiście jeśli chodzi o euro. Kto wygra euro, taką symulację sobie jeszcze zrobimy później, jak będzie już faza pucharowa. Tymczasem żegnamy się z wami. Fajnie było sobie pokopać, będę to powtarzał, ale po prostu trzeba doceniać. Wbijajcie do tych panów na Instagrama, do mnie też możecie i do następnego.
Elo.
Elo!